Cześć kochani, znajdujemy się właśnie na drodze z Sosnowca do Krakowa. Udało nam się zorganizować w ostatniej chwili na wypad, na wieczorne szusy do Kasiny na narty. Zobaczymy, jakie tam są warunki. Dzisiaj mamy Mikołajki, także taki wypad mikołajkowy. Jak chodzi o samą stację narciarską, mamy tam sześcioosobową kolej wyprzęganą z osłoną na wiatr. Jak chodzi o czynne stoki, to z tego, co się zorientowaliśmy, to jest czynna ta główna trasa niebieska, która ma 1300 metrów według oficjalnych danych, nieoficjalnie podobno, że 1450, także tam niewielka różnica, ale w każdym razie sporo ponad kilometr. Można pojeździć, chyba taka najlepsza, chyba tak szukaliśmy jakiejś takiej dłuższej trasy czynnej. No tam na Kotelnicy jest niebieska ta czynna Kotelnica Express, natomiast z nią, no tam jest, ona jest płaska, a my trochę byśmy chcieli jednak poszusować. Będziemy sobie jeździć od 18 do godziny 22. Zobaczymy, jakie warunki są na wieczornej jeździe. No kochani, dojechaliśmy właśnie do Kasiny na wieczorną jazdę. Może trochę opowiem o stacji. Stacja narciarska w Kasinie Wielkiej. To stacja, która rozpoczęła swoją działalność w 1978 roku. Była to kolej orczykowa. W 2002 roku po zmianie właściciela kolej została wymieniona na kolej czteroosobową.
Kolejkę, dokładnie tak. Następnie oraz w 2002 roku wymieniono, dostosowano trasę po prostu ją wyprofilowano ze względu na to, żeby była na narciarzy dużo przyjemniejsza. Oprócz tego zastosowano system naśnieżania oraz oświetlenia. Następnie kolejną modernizację kolejka przeszła w 2016 roku, kiedy to znowu się zmienił właściciel oraz no i zamontowano właśnie tą nowoczesną kolej krzesełkową sześcioosobową firmy Doppelmayr. Prąd nam wywaliło. <laughs> Ciekawa sytuacja. Jesteśmy na wyciągu. Jeszcze w takiej sytuacji nie miałem. Nie ukrywam. Ciemno jak...
Ale pomyśl, jak jedziesz na nartach. <laughs>
O no, to musiało być ciekawe przeżycie.
Bo tutaj siedzisz, to tobie nic nie grozi. Gorzej na tam.
No i to chyba na agregacie ściągają, bo to...
Jak jeden na drugiego wjedzie.
Chyba tak, bo zobacz, nawet tam gaz gasło, nie?
Bo tutaj
I zapaliło się.
pogasło.
Być może nie będą wpuszczać, tylko aby wszystkich zrzucić, nie?
No.
Awaryjne światło włączymy.
Mamy awaryjne światełko. Fajnie. Znaczy nie fajnie, bo pewnie zamkną stok, ale...
O, niestety. Nie, może uruchomię, jeżeli to tylko, wiesz, bezpiecznik czy coś, ale jeżeli coś grubo.
No może. To może być nieciekawie.
No. Czego?
A i tak mówili, że od jutra zamykają tutaj.
Tutaj?
No tak słyszałem, jak dzwoniłem tutaj. Już dzisiaj się zastanawiali nad tą wieczorną jazdą. O 14 nie wiedzieli, co będzie, ale no szkoda by było. Oczywiście kable tu kupione, zobaczymy co to się okaże na dole.
No to widać, że troszkę się ciemniej zrobiło niż było. No ale cóż, wyciąg działa. Miejscami kompletnie nic nie widać, ale jedziemy. Widzieliście, jak to wyglądało na zjeździe. No, na szczęście wyciąg dla nas działa. Warunki są dość ciężkie, bo jest troszkę nierówno, ale dajemy radę. No ta plusowa temperatura ewidentnie dała nam gorsze warunki. Może teraz coś powiem o reżimie sanitarnym. Widzicie, że jestem bez maseczki, bo no jestem na wyciągu, jestem tutaj z osobą z mojej rodziny, to bez oczywiście no my przyjechaliśmy tu samochodem też bez maseczki, czy tu mamy czy tu nie mamy maseczki, czy tam, to jest dla mnie logiczne, że nie będę zakładał maseczki, gdy jestem z moim bratem na wyciągu. Natomiast mieliśmy sytuację, że dosiedli się do nas inni i właściwie tutaj obsługa nic nie robiła z tym, także pod tym względem reżim sanitarny nie jest zachowany. Wtedy oczywiście maseczki mieliśmy ze względu na naszego bezpieczeństwa, no bo nie mieliśmy nawet, no co mieliśmy zrobić, wysiąść z tego krzesełka? No nie dało się po prostu, oni się dosiedli w ostatniej chwili. Co jeszcze? Jak chodzi o korytarze do wyciągu, to są wyznaczone takie korytarze specjalne, żeby sobie przejść, żeby każdy mógł sam, żeby można było zachować ten odstęp i to faktycznie działa. Widzicie, no teraz się oświeciło się coś. Tutaj mamy już jakieś oświetlenie, no może tam tą awarię naprawili, może prowizorycznie, bo prowizorycznie, no ciekawa sytuacja. Dawno nie byłem w tej stacji. Tutaj jeszcze ostatni raz ja tu byłem, jak jeszcze była ta poprzednia kolejka, właśnie ta czwórka. I no i troszkę się tu zmieniło ewidentnie, no troszkę chyba dołożyli tutaj oświetlenia i dołożyli, no i oczywiście wymienili ten wyciąg, który jest tutaj super, jest tutaj ciepło na tym wyciągu.
No i po drugiej awarii prądu w końcu chyba poradzili sobie z tą usterką, bo jak widać światła zaczęły świecić, więc jeździmy dalej. Jak chodzi o sam ośrodek, to jak widzicie wszystko jest ok. To może tam poza delikatną awarią, nie wiemy z czego wynikającą, no ale cóż, takie rzeczy się widocznie zdarzają. Cóż poradzić, no. Jeździmy, jest godzina 20, 20 jest?
20:30 będzie.
No, 20 prawie 30. Warunki są dość ciężkie, no bo jest ciepło. Ciepło jest i narta jest ciężka przede wszystkim. Przede wszystkim jest narta ciężka, bo temperatura jest plusowa, śnieg jest po prostu miękki. W sensie śnieg jest po prostu lepki, o. Bardzo ciężki do jazdy, do prowadzenia nart. Tutaj młodsi mają delikatne problemy. Jednak to jest trasa niebieska, a dzieci mają tu problem. No jeszcze z tą awarią prądu był taki problem, że nie było po prostu miejscami w ogóle oświetlenia. Jesteśmy przy głównej stacji kolejki w Kasinie. Godzina 20, prawie pierwsza. Warunki oceniam na trudne. No, ze względu przede wszystkim na temperaturę.
Że jednak i tak to, że to jest Mikołaj, pokazuje, że Kasina i tak sobie świetnie dała radę, żeby otworzyć się jeszcze przed Mikołajem. To jest coś fantastycznego w Polsce pojeździć jeszcze jesienią, pełną jesienią, bo mamy w sumie jeszcze do dość tak faktycznej zimy praktycznie 3 tygodnie, nie? 2-3 tygodnie, 2 tygodnie, no ale właściwie 3, 2,5 tygodnia. No. Oświetlenie już działa, także jest fajnie. Jeździmy dalej.